Hej wszystkim! Słuchajcie, ja totalnie nie pamiętam, kiedy ostatnio robiłam film, gdzie testowałam coś z TikToka, co zobaczyłam i mnie zainspirowało. Chyba było to jeszcze w tamtym roku, nie wiem, czy w ogóle w tym roku cokolwiek było. Już mamy lipiec, już jest połowa lipca, po połowie lipca. No ja nie wiem, jak ten czas szybko leci. No ale wracając do tematu. Na TikToku zauważyłam bardzo ciekawy film, który zainspirował mnie do stworzenia tego odcinka i już Wam go pokazuję. Jest on autorstwa Net L L N K A, która dodała go jakoś tydzień temu. I zobaczcie, wykorzystuje tutaj naturę. Najpierw maluje sobie płótno na czarny kolor, później odbija liście. I najpierw robi to jakimś takim ciemniejszym kolorem, później jaśniejszym i dookoła też widzę czarny obrys, ale nie wiem w sumie dokładnie, będę musiała się temu przyjrzeć. No i maluję po prostu te liście jak, jakąś farbą, pewnie akrylową i zobaczcie, jak to przepięknie wygląda, czy to nie jest cudowne. Tak mi się to spodobało i super by wyglądało w pokoju powieszone na ścianie. Bardzo, bardzo ładne. No, ja bym chyba na coś takiego nie wpadła, więc skorzystamy tutaj z pomysłu Netlenki i zrobimy taki obraz. Ja jestem bardzo ciekawa, co mi z tego wyjdzie. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba, czy też chcielibyście mieć coś takiego w pokoju na ścianie. Jestem podekscytowana i już nie mogę się doczekać, aż się za to zabiorę. Oczywiście muszę najpierw pozbierać też liście, które będę malować, także trzymajcie kciuki, żebym jakieś piękne dorwała. No i co? My zabieramy się za tworzenie. Dobra, mam już wszystkie potrzebne rzeczy i zebrałam sobie oczywiście liści dosyć dużo, takie różne kształty, ale w większości skupiałam się na takich obłych, a nie jakiś, nie wiem, na przykład typu klon czy dąb, tylko coś takiego, więc będę zachowywać to jakby w jednej stylistyce, jeśli można w ogóle to tak powiedzieć. Do tego nie będę używać takiego zwykłego podobrazia, tylko takiej deseczki, więc ona jest dosyć cienka. Ja wolę właśnie na czymś takim cieńszym malować, bo to później nie zajmuje aż tak dużo miejsca, jak na przykład właśnie takiego typu podobrazie. Mam też swoje farby akrylowe z Liquitex i przyznam się Wam, że szkoda, że nie kupiłam <laughs> większej czarnej farby, ale mam nadzieję, że nam to starczy na zapełnienie tego obszaru. I najpierw właśnie będziemy zabierać się za Pomalowanie tego całego obszaru tym czarnym i poczekamy, aż wyschnie i później zabierzemy się... Oj, <laughs> właśnie walnęłam w lampę. I później zabierzemy się za odbijanie liści. W ogóle zobaczcie, jak specjalnie przygotowałam sobie do tego taki duży pędzel, więc będzie o wiele szybciej niż żebym dłubała, wiecie, takim jakimś cieniutkim. Także tu jest spoko, że mam coś takiego. No i teraz tak pomyślałam, że mogłabym też kupić po prostu czarne podobrazie, bo one też są dostępne na rynku. No ale w sumie tak nie myślałam wcześniej o tym, bo mogłam to zamówić. Także będzie wszystko ręcznie robione. Zobaczcie, jak nakładam tę farbę, to nie jest wszystko idealnie zakryte, także będziemy potrzebować na pewno kolejną warstwę, więc ja po prostu to pomaluję. Wy będziecie oglądać przyspieszone, no i zobaczymy się, jak to wszystko wyschnie. Na chwilę do Was tutaj przyszłam, bo chciałam Wam pokazać, jak prezentuje się pierwsza warstwa i coś mi się wydaje, że może mi nie starczyć tej farby. Trzymajcie kciuki, żeby starczyło, bo później też będziemy musieli używać do tych stempelków z liści. Dobra, zabieram się za malowanie kolejnej. W sumie wiecie co? Wydaje mi się, że to aż tak nie będzie nawet oddziaływało, bo gęsto będą te liście rozłożone, więc ja tylko tutaj takie najbardziej jakby przezroczyste miejsca pomaluję, żeby nie było aż tak źle. No i będziemy po prostu odbijać na tym. Nie chcę nic mówić <laughs> przed chwilą. Stwierdziłam, że zajrzę jeszcze do jednego pudła i zobaczcie, co znalazłam. Cały zestaw farb akrylowych i to jeszcze trochę większych. I mamy tutaj czarny kolor, więc uratowało mnie to, bo tutaj już prawie nic nie ma. No niestety, ale zobaczcie, jakie szczęście. Tak wygląda moje przygotowane płótno. Niestety nie będziecie go widzieć w całej okazałości, bo jest trochę za duże. Sobie ją ustawiłam tutaj, ale właśnie nie wiem, czy może by tak nie zostawić, tylko nie mam aż tyle miejsca na biurku. Ciężko będzie mi to Wam pokazywać, ale postaram się. Właśnie nie wiem, w którą stronę najlepiej będzie to odbijać, czy zrobimy tak, czy w tą drugą.
Może tak, żeby właśnie było pionowo, ale będę Wam to pokazywać w tę stronę i na sam koniec zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Także tak mniej więcej pomalowane na czarno, bo i tak będziemy nakładać wszystkie liście bardzo gęsto. Naszykowałam sobie trochę farb takich zielonych, też do, do roztentegowania z żółtą, żeby było więcej. Widziałam też tam był taki miętowy, także z miętowego też skorzystamy. Pędzelek do malowania liści i pędzelek, żeby można było pomalować też czarną farbą. <laughs> Czarna farba jest tutaj, nowiutka, jeszcze nie odpakowana. No i na tej tekturce będę sobie malować liście. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, trochę się boję, szczerze Wam powiem, bo po tych pierwszych położeniach liści dopiero zobaczymy, jak to będzie się wszystko przyjmować. Myślę, że chyba możemy zacząć. Weźmiemy jakiś taki trochę większy listek, może coś takiego. No i tutaj malowanko. Dobra, najciemniejszy odcień, jaki mam zielonego. Hmm, który to by był? Czy ten, czy ten bierzemy? Chyba ten wezmę. I trzeba go rozłożyć tutaj. Zostawię już po prostu na tej tekturze. I wszystkie liście, które tutaj odbiję, właśnie będą w takim kolorze. No dobra, no to zaczynamy. Coś czuję, że będę bardzo brudna po tym. <laughs> Ok, jest jeden pomalowany, no i połóżmy go gdzieś tutaj. O, trzeba chyba tak... Właśnie słyszycie jakieś kruki albo wrony. <laughs> Trzeba go przyłożyć i widziałam, że ona tam kładła i robiła następne, także zobaczmy. Na razie zostawimy ten i weźmy jakiś inny, może taki podłużny. No i znowu ten sam kolor. Ja robię na tej lewej stronie liścia, bo tutaj widać więcej tych takich szczegółów. I chyba dziewczyna również robiła na tej <laughs> samej stronie, bo ja w ogóle oglądałam tak dużo razy ten film, żeby zobaczyć, co ona robi, jak dokładnie. No, bierzemy ten, no i kładziemy. Może być tu. I zaraz spójrzmy, jak będzie wyglądać po zdjęciu. Dobra, chwila prawdy. <laughs> Trochę się boję. I zobaczmy. Wow, ale to jest mokre. Wy chyba teraz tutaj nie widzicie. No to się wszystko odbija, bo to nie może być chyba za bardzo rozwodniona farba. No, chociaż ta pierwsza warstwa nie będzie aż tak widoczna, więc tutaj jest dobrze, że właśnie takie coś wychodzi. Kolejne będą jaśniejsze i bardziej widoczne. Zastanawiam się, jak ja się zmieszczę z tymi <laughs> liśćmi. Wezmę teraz o taki. Tutaj w ogóle widać bardzo te żyłki. No i nakładam. Dobra, <laughs> podniesienie strategiczne pędzlem i teraz może w drugą stronę tutaj. I przyciskam. To zostawię to na chwilę jednak i zajmę się kolejnym. No i tak będę robić w kółko, aż wszystkie miejsca tak pozapełniam. A i ważne jest też to, że kilka razy raczej można użyć tego samego liścia.
Jakie piękne, jaki ten listek jest przepiękny. Ja tutaj też nagrywam telefonem, bo chciałam dodać na TikToka taki film, ale nie wiem, jak mi to wyjdzie. Ale przepiękny. Dobrze, że takie też pozrywałam, ale super. Już sobie wyobrażam, jak to będzie na takim jasnym kolorze wyglądać. Znaczy takim jasnym kolorem tutaj obstemplowane. I to jest ten sam liść, który mieliśmy tutaj. No tu widać, że była rozwodniona farba i najlepiej chyba tego nie robić, więc jakby co, wy nakładajcie farbę prosto z tubki, nie rozwadniajcie jej, bo wtedy są najlepsze efekty. Tak się teraz zastanawiam, ile czasu będę potrzebowała, aż wyschną mi te warstwy i ile ten odcinek <laughs> będę nagrywać. Myślałam, że to będzie raz, dwa, fajnie, przyjemnie i tak dalej, ale tak jak sobie teraz to analizuję, no to chyba będzie troszkę dłużej. Przynajmniej wzięłam sobie delikatnie mniejszy format niż miała ta dziewczyna, <laughs> żeby spróbować, jak to wygląda za pierwszym razem. No, takie mam ręce na razie. <laughs> Zastanawiam się, ile warstw tutaj zrobić. Wydaje mi się, że może trzy albo cztery będą chyba odpowiednie, tak żeby było y, też ten właśnie, żeby był ten miętowy kolor, taki jakiś bardzo jaśniutki zielony. No i jeszcze chyba coś by się przydało. Dobra, ściągam te, bo już to, to wisi tutaj długo. Taki malutki, ona tu za dużo nie widać. Ten, który się odkształca. On, Jezu, one są takie cudowne. Nie wiem, czy wy tutaj to widzicie. O, tutaj trochę tak. W sumie to kończy mi się tutaj zaraz ten, to płótno. Więc dużo nie przegapicie jakby co. A ten pierwszy nasz listek, to on w ogóle <laughs> nie chce wyschnąć. O Boże. Zrobię to również tak, żeby całość liścia nie był na tym podobraziu, żeby tak wychodził też spoza, bo nie zmieści mi się po prostu i wydaje mi się, że też to będzie ok wyglądać.
Okej, pierwszą warstwę mamy już za sobą. Pokażę Wam teraz na zbliżeniu, <laughs> jak to wygląda. I zostawiam to teraz do wyschnięcia i zabieramy się za kolejną warstwę i kolejną i <laughs> kolejną. Teraz biorę ten zielony, już sobie tutaj <laughs> nałożyłam na bok i lecimy dalej z kolejną warstwą. I myślę, że też wezmę trochę tych, bo w sumie te mam największe liście, także te, z tych dwóch też skorzystam. I jakieś tam nowe. No to co? To zaczynamy. A, jeszcze będzie nam potrzebny czarny, ale to za chwilę popatrzymy, żeby porobić obrysy od razu. No tu już widać, że coś nakładałam, <laughs> nie jest w kolorze liścia ten kolor. No i gdzie by go tu położyć? Może gdzieś na środku, tutaj, ale on dużo miejsca zajmuje, no. <laughs> I jak go tutaj przy, przywrę <laughs> do, do ten, do plaszczę, to bierzemy czarny i robimy obrys tam, gdzie mamy te zielone, ciemne, żeby było widać, że tutaj jest kolejny. Więc tak po prostu nakładamy tu dookoła. Ja wzięłam sobie mniejszy pędzelek, no i robimy taki dość cienki obrys. No i chwilę go tu przytrzymamy, weźmiemy się za kolejnego liścia, może jakiegoś nowego, <laughs> żeby było tak trochę fajniej, a nie ciągle na tych starych. Zobaczymy, jak tam to wyjdzie. Jestem mega ciekawa, co będzie z tego obrysu i jak ten kolor będzie w ogóle wyglądał, bo jest on, on już dosyć jasny. Dobra, nakładam, nakładam. I znowu obrys. Coś mi się wydaje, że ten czarny jest bardziej czarny niż to, co mamy pod spodem. No bo to jest w ogóle też inny kolor, nie? Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Jestem teraz bardzo podekscytowana. Uwaga, trzy, dwa, jeden. O Jezu, jakie piękne! A, ale śliczny kolor! Jak to będzie ładnie wyglądać. Piękny kolor, bo tam to było prawie że niewidoczne. Tutaj wreszcie coś widzimy. Dobrze, zobaczmy ten drugi, jak się prezentuje. No, od razu lepiej, jak jest ten jasny kolor. No dobra, to ja teraz ponakładam, a Wam po prostu przyspieszę. Przychodzę z update'em, patrzę na zegarek, nagrywam to już <laughs> ponad półtorej godziny.
No, przyznam się Wam, że jest z tym bardzo dużo babraniny i trzeba poświęcić bardzo dużo czasu, więc przy lampach w upał <laughs> nie polecam. Tak jak zawsze, nie no, w upał ja sobie takie wybieram rzeczy, że później siedzę godzinami w tych lampach i umieram, rozpływam się po prostu. Głowa mnie w ogóle już zaczyna boleć, słuchajcie. Więc wydaje mi się, że nie będziemy robić aż tak dużo warstw. Najwyżej sobie to dokończę poza kamerami i pokażę Wam już na sam koniec, co udało mi się zrobić, a tutaj z Wami zostanę tylko do wtedy, kiedy <laughs> jeszcze będę dobrze się czuła. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo jest ciężko, o jest ciężko. Ale zabawy z tym jest co niemiara, mimo tego, że ja nie lubię się brudzić, a jak widzicie mam całe uwalone ręce, przynajmniej bardzo ładnie to wychodzi. I podziwiam tą dziewczynę, że ona tyle czasu siedziała nad tamtym obrazem, bo można naprawdę dostać świra. Wiecie co? Ja tak sądzę, że możemy dodać też właśnie tego miętowego teraz, bo w sumie później dodamy jeszcze jaśniejszego i to będzie chyba koniec, no bo nie ma tutaj aż tak dużo miejsca jak na tamtym obrazie od tamtej dziewczyny, którą oglądaliśmy. To zobaczymy, jak będzie ten piękny kolor wyglądać. Trochę mi się oczywiście pomiesza, ale to nic. Miętowy. Może tutaj w ogóle to jest trochę inny liść niż tamte, bo tamte są bardziej obłe, a tutaj mamy taki serduszkowy, więc też fajnie, że będzie on innym kolorem. Moim zdaniem przynajmniej. <laughs> No i oczywiście go dookoła robię tym obrysem czarnym. Dobra. Tutaj tego można już zdjąć. No pięknie one wyglądają. Szkoda, że wy tego nie widzicie z mojej perspektywy, bo kiedy mam włączone światła, to tego aż tak dobrze nie widać. Będę wam po prostu pokazywać co jakiś czas może, jak wygląda to przy zgaszonych światłach i do tego telefonem. No, to zobaczycie, jak to naprawdę wygląda. Dobra, podnie- podnieśmy ten liść. O, jaki piękny odcień, ale dużo się tutaj odbiło. Więc może weźmy ten taki, co ma bardzo dużo żyłek. O, i to będzie spoko. I tak się pomieszało, ale nic nie szkodzi. Teraz z tej strony. No, jak mamy dużo warstw na liściu, to to się miesza ze sobą i robi nam plamy na obrazie. Także ten czarny tutaj fajnie yy, nam wszystko koryguje. I teraz zobaczmy ten. Chyba tutaj nie będziecie aż tak widzieć. No, ten jest taki zmieszany, ale też ładny, trochę taki neonowy wyszedł.
O, <laughs> tak wyglądają aktualnie moje ręce. Ale widzę, że wszystko idzie chyba w dobrą stronę. Tylko coś mi się nie podoba to, że tutaj są takie bardzo gęste farby nałożone i to może delikatnie psuć efekt, więc starajcie się, jeżeli będziecie robić właśnie coś takiego, nie nakładać mega dużo farby na ten liść, bo będzie zbyt grubo jednak. No i kilka razy też można przyłożyć taki stempel z liścia, bo wtedy właśnie tego nadmiaru się też pozbywamy i fajniej wychodzą następne odbicia. Więc zrobię właśnie teraz tak samo tutaj u dołu. A te małe listki się tak przyklejają do palców, że to jest szok. <laughs> Zobaczcie, jak ten stempel mi się bardzo dobrze odbił i od razu położyłam na kolejne miejsce. <laughs> No nie, no te liście to ciężko niektóre przyłożyć, bo albo odpadają od razu, zobaczcie na przykład jak ten, ale ładnie to wygląda. A, rozerwał mi się listek, ale lipa, ale lipa jest właśnie cieniutki, więc trzeba też uważać. Dobra, wiecie co? Ja tutaj Wam jeszcze trochę nagram, później jeszcze pokażę na sam koniec, jak to wygląda. Niektóre urywki może nie będę nagrywać przy lampach, bo jednak już mnie tak naprawdę głowa boli, że ciężko jest mi siedzieć. Także będziecie widzieć mniej więcej z muzyką w tle. No i później przyjdę do Was jeszcze z komentarzem. Ok, powracam po krótkiej przerwie i stwierdzam, że chyba już więcej nie będę tutaj dodawać żadnych warstw i liści, bo jednak zrobiło się tego dosyć dużo i wydaje mi się, że jak jeszcze będę dokładać i dokładać, to nie będzie na co patrzeć, nie, nie będzie wiadomo na co patrzeć. Moim zdaniem bardzo fajnie wyglądają te obramówki dookoła liści, bo przez to widać, gdzie ten liść leży. Niektóre nie powychodziły, na przykład tutaj mamy tak bardzo gęsto, Ale super, naprawdę super efekty można osiągnąć tak odbijając liście i można zrobić sobie fajną paletę kolorystyczną. Ja tutaj korzystałam jedynie z takich zielonych, właśnie z tego niebieskiego. Fajnie dodać jakiś dodatkowy kolor. Jeżeli chcecie zabrać się za coś takiego, to proponuję Wam pół dnia jakoś sobie przeznaczyć na to, bo naprawdę dużo schodzi. Ja już tutaj patrzę, którą mamy... Oho, dobra, dwie i pół godziny <laughs> zeszło mi ze odbiciem tych wszystkich liści na obrazie i moim zdaniem wyszło bardzo ładnie i super będzie się prezentowało na jakiejś ścianie. Ogólnie bardzo można się pobrudzić, trzeba uważać też, żeby nie uwalić tych liści na czarno, <laughs> bo też tu jest, trochę mi się tak porobiło i próbowałam to jakoś zetrzeć, no ale jestem jak najbardziej na tak i myślę, że chciałabym jeszcze coś takiego stworzyć, ale to już we własnym zakresie i bez lamp, bez wszystkiego, no i może jakieś inne kolory. O, fioletowy byłby tu fajny. Dobra, to zobaczcie teraz, jak to się prezentuje już w całości. A no i zajrzyjcie też na oryginalnego TikToka, który podlinkuję Wam na dole. Ok, no i na dzisiaj to już wszystko. Napiszcie mi na dole w komentarzach, co sądzicie o tej technice i czy jesteście zainspirowani dzisiejszym filmem, aby stworzyć coś właśnie podobnego. Ja zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję również inne filmy, rysunki, relacje i tak dalej, czego nie widzicie tutaj na YouTubie. Jezu, myślałam, że burza przyszła, to motor, bo przed chwilą trochę grzmiało. Tak by the way, to czy u Was przez ostatni czas było sporo burz, bo naprawdę są takie podtopienia i jeszcze grady i jest masakra, nie wiadomo czy się chować, czy cokolwiek. Ale dobra, my już widzimy się w kolejnym odcinku w środę o piętnastej, no i w sobotę o dziewiątej, więc do zobaczenia i pa!